Ej, a wiedzieliście, że istnieje coś takiego jak leśna posiadłość? Ja w ogóle nie miałem pojęcia, że coś takiego istnieje. Podobno jest to naprawdę ogromny budynek, który znajduje się co prawda daleko od miejsca, w którym mieszkamy, no ale jest! Także dzisiaj będziemy musieli dowiedzieć się, w którym miejscu się to znajduje. Także przejdźmy do oglądania. Ja naprawdę byłem głęboko w szoku, jak się dowiedziałem, że coś takiego w ogóle jest. W sensie wiedziałem, że istnieje coś takiego, ale na modyfikacjach i kiedyś taką malutką część tej budowli, tego budynku, chyba nawet przedstawiałem i tam chodziłem. Ale że to dodali do prawdziwego, oryginalnego Minecrafta, który nie ma modyfikacji, to ja żebym nawet, nawet nie pomyślał. No i dowiedziałem się w zasadzie dzięki wam, bo sam to raczej bym do tego nie doszedł, że coś takiego <laughs> jest i że w ogóle mogę się tam dostać. No ale dobra, słuchajcie, pierwsza rzecz, jak zrobić w ogóle yy, rzecz, żeby dowiedzieć się, gdzie jest taka leśna posiadłość, bo podobno spawnuje się ona naprawdę bardzo rzadko. I żeby tam się dostać, potrzebujemy mapę. No i przede wszystkim też dowiedziałem się, że może ona się znajdować nawet kilka tysięcy, kilkanaście tysięcy klatek, kratek ode mnie. Bloków, no metrów, po prostu bardzo daleko. I do tego właśnie będzie, słuchajcie, potrzebny nam Bary, nasz kartograf, bo od niego podobno, jeżeli będziemy mieć już naprawdę rozwinięty handel z nim, jeżeli będziemy mieć rozwinięty handel z nim, będziemy mogli po prostu otrzymać taką mapę, więc na sam początek, z czego widzę, będę musiał u niego wymienić papier. Nie wiem, po co ci ten papier, mordo, aha, że mapę zrobić. <laughs> Myślałem, że do czego innego. Wiecie, jednak te buraki to oni brudnymi nogami gniotą. No nic, musimy po prostu zebrać sobie... Wow! Przez chwilę miałem dach z tego, yy, no, z trzciny cukrowej. Nie fajnie, w każdym razie no zbierzemy to, zobaczymy, ile tego potrzeba mi będzie. Nie wiem, czy to nie będzie nawet kilka staków potrzebne, żeby faktycznie wyhandlować u niego ten pierwszy poziom. Bo kiedyś z wieśniakami było tro- dosyć prosto, bo wystarczyło y, troszkę tylko z nimi pohandlować i od razu dawali nam nowe oferty, tam raz czy dwa razy się wymienić. A teraz trzeba zapełnić jakiś pasek, nie, nie wiem, kto na to wpadł, utrudnił mi życie, także <laughs> musimy się troszkę, słuchajcie, pomęczyć. Mam nadzieję, że szmaragdów też mi wystarczy, no i mam nadzieję, że nie będzie potrzebował niczego takiego, wiecie, z takich rzeczy, których po prostu nie będę w stanie zdobyć na ten moment. No bo jednak chciałbym dzisiaj tą mapę już otrzymać i zobaczyć, jak daleko może to teoretycznie być, bądź po prostu w którą stronę się chociażby udać. A jak już uda nam się zdobyć tą mapę, to też powiem wam, jak, w jaki sposób na swoim własnym świecie będziecie też mogli znaleźć taką leśną posiadłość. Także yy, oglądajcie po prostu, no. <laughs> Dobra, trzciny nie mam za dużo, ale będę potrzebował teraz yy, craftinga, bo nie wiem, jak tego przerobić chyba w ekwipunku. No właśnie, weźmy sobie, zróbmy tego papieru. Okej, są dwa staki, niecałe będą. Okej, no prawie, że powiedzmy pełne dwa staki będą. No dobra, jesteśmy bardzo blisko, gdzie w tym momencie znajduje się Bary. O Jezu, już się ciemno zrobiło. Dobra, to idę spać, słuchajcie, żeby nie marnować czasu, zaraz jakiś wieśniak mi tu przyjdzie, pewnie się położy na moim łóżku. Czy nie jest moje, ale no przywłaszczyłbym chętnie, tak? Jakby wioska jest moja, więc mogę spać gdzie chcę. Czy noc już przyszła? Proszę dać mi się położyć. No, nogi bolo. Jest, udało się. Tym razem żaden osadnik po prostu mnie nie podsiadł w tym łóżku. Już nieraz się tak zdarzało. Dobra, gdzie jest Bary w tym momencie? I znowu znalazłem buraki, ja nie wiem, oni buraki na ziemię rzucają. Co z nimi jest nie tak, słuchajcie? Kartograf, z czego się orientuję, chyba powinien mieszkać tutaj, w tym domku, bo to jest mapa, no właśnie, stój Bary, stój, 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 stój. O, i widzicie, już Nawet trzyma diament, znaczy diament, szmaragd, żeby mi dać do handlu. Okej. Ej, coś czuję, że tego trzeba będzie naprawdę, słuchajcie, dużo. Jeszcze jedno, okej, damy radę? Damy radę, dobra, mamy pierwszą rzecz zrobioną. Bary, co chcesz dalej? Daj, wymyśl coś fajnego, żebym nie musiał kombinować, co? Szku... Ej, szyby. Ej, szyby to nie jest wcale chyba zła rzecz, w sensie bardzo dużo tego możemy zrobić, wystarczy tylko piasek przepalić. Spoko, ej, podoba mi się, tam już chyba nawet mapę miał niżej, jeżeli dobrze spojrzałem. Czy mi się wydawało? Nie wiem, czy to była ta mapa, zobaczymy, jak do niego dojdziemy. Ej, ja znowu zapomniałem powiedzieć o łapkach w górę, co jest w ogóle? Szósta minuta, ja taki strzał mam, ej, a łapki w górę nie powiedziałeś i co ja mam zrobić? Nie wiem. W poprzednim odcinku w ogóle dobiliście dziesięć tysięcy łapek w górę, za co wam bardzo dziękuję. I przejdźmy dalej po prostu, słuchajcie, nie ma co więcej o tym mówić. Weźmy po prostu pioch, jeżeli mam dwadzieścia jeden bloków piasku, no to się popisałem. To faktycznie mam go dużo. Może ten syf wywalę po prostu z ekwipunku, a nie chodzę taki obdartus ze śmieciami przy sobie, nie wiem co to w ogóle jest za, za wymysł. Okej, dwadzieścia jeden bloków piachu, za mało piachu ewidentnie. Weźmy węgla tutaj wrzućmy i lecimy gdzieś wykopać piosek, bo tak to się nie da. Okej, pytanie, czy mogę zrobić to tutaj u siebie w tym, tym domku tutaj, znaczy domku, <laughs> Jezus, w tej wodzie tutaj u mnie. Także w miarę to, wiecie, ładnie jeszcze wyglądało, nie? Bo jakby takie wykopane dziury w wodzie wcale dobrze się nie prezentują w późniejszym czasie. A jednak chciałbym to jeziorko kiedyś tutaj przerobić na takie bardzo ładne, generalnie też je pogłębić i zrobić sobie, słuchajcie, tak jak już mówiłem wcześniej chyba, yy, z koralowców takie dno, wiecie, że to wszystko fajnie się świeciło i tak dalej. W nocy będzie dawał fajny efekt, no a że tutaj i tak często sobie łowię yy, w wolnych chwilach, żeby zdobyć na nim tak jakieś tam rzeczy, słuchajcie, książki też fajne, bo czasami się trafiają, no to fajnie, żeby chociaż było na co popatrzeć. Chyba wystarczy mi tego, mam, mam nadzieję, jakieś niutko pod tą wodą. Ciekawe dlaczego, ja nie mam chyba w kasku niczego, nie? Ej, mega jasno pod tą wodą, dlaczego zawsze mi się wydawało, że powinno być ciemno? Nawet kasku nie mam, po prostu mam tego głębinowca. Nie, to nic nie zmienia, po prostu mogę szybciej chodzić. Dobra, słuchajcie, spadamy do domu, przepalić to i robimy szkła. Mam nadzieję, że już będzie mu pasowało handlu to wszystko. Czas na przepalanko. Czy ja mam coś w ogóle tutaj z tej drugiej strony może yy, węgla? No pewnie, że nie mam. Po co mi węgiel przecież, nie? Okej, tutaj jeszcze sobie dorzućmy, słuchajcie, dziewięć szkieł. Ej, mam w ogóle gdzieś szkło może, bo jakbym miał przepalone, to tu jest szkło. O, ej, sześćdziesiąt trzy, Boże, ja poszedłem zbierać, o tej tyle szkieł miałem. Jaki ze mnie jest głupol, po prostu masakra, słuchajcie. Wszystko na miejscu miałem, nawet szukać je trzeba było. I dwa staki zebrałem. Idealnie, dobra, idziemy z nim handlować. Zamiast spojrzeć... Oj, przepraszam, uderzyłem, mogliście ogłuchnąć przez chwilę. Dziwne uderzenie mogło się pojawić. Dobra, nieistotne, lecimy handlować z Barym, oby mi dał już tą mapę. I pytanie, co to za mapa, którą już teraz mi chciał zaoferować. Gdzie ten gałgan się teraz znajduje, słuchajcie? Mam nadzieję, że on jest tutaj u siebie, w tej kartografo... kartografii... Ty, czymś. Okej. Ej, mamy kompas i jest mapa badacza oceanów. Okej, to chyba po prostu da mi miejsce, w którym znajduje się skarb, na to by wychodziło. Okej, zobaczymy, słuchajcie. Spoko, mamy to? Dawaj kolejny. Mam nadzieję, że już, słuchajcie, będzie możliwość wyhandlowania z nim tej mapy. Ja nie wiem, w którym momencie to się pojawią, nie? Tak pisaliście w ogóle, czy jest szansa, że to się pojawi, bo nie wiem, czy to nie jest przypadkiem losowe u tych villagerów. Możesz dać mi nową rzecz? Jakby tutaj yy, prosiłbym, Bary, yy, pro, pro, ładnie bym prosił, tak żebyś mi udostępnił nowe rzeczy. Halo, Bary. Ej, o, dziękuję bardzo, słuchajcie.
Mapa badacza lasu, słuchajcie, to jest to, to jest to, czego właśnie potrzebujemy na ten moment. I teraz tak, mamy u niego jakąś przecenę i z czego widzę, żeby dostać mapę badacza skarbów, to będziemy potrzebowali, słuchajcie, dziesięć kompasów. Jak to wygląda? Ej, nie, nie, czekajcie, tutaj dziesięć szmaragdów i jeden kompas, tak? No to wychodzi. Dobra, to idę po kompas. Zobaczymy, czy też będzie ta mapa. Czy to nie będę przypadkiem potrzebował dziesięciu kompasów. W sensie, to by było bez sensu, ale nie wiem, jak to działa. Jeszcze nie handlowałem tak z wieśniakami, w sensie, to są te nowe. Ej, i ten powinien mieć chyba jeszcze diamencik teraz na klacie przypięty, taki wiecie, order dobrego yy, tego, Mirka handlarza po prostu, nie? Jakoś tak. Po co ja tutaj przyszedłem w tym momencie, bo zapomniałem. Aha, po kompas, dobra. Kompas, z czego pamiętam, robi się chyba z żelaza i z redstone'u. To na środek i obkładamy to redstone. Albo odwrotnie, czyli redstone na środek i żelazo dookoła. Pięknie, dobra, słuchajcie, udało się. Pytanie, czy to, to tak wystarczy, żeby on mi już to dał. Chyba że będzie zachłanny dziad z niego i będzie chciał jeszcze więcej szmaragdów czy czegokolwiek. Ale zobaczymy, słuchajcie, zobaczymy, jak to wyjdzie. Weźmy sobie oczywiście też dwie te mapy od niego, więc trzeba będzie się wrócić. Wróćmy się. Bo gdyby była możliwość pohandlowania, to bym wziął też tą pierwszą mapę, nie? I od razu byśmy zobaczyli, dokąd ona nas na przykład doprowadzi, no bo skoro już jest taka możliwość, to czemu by nie skorzystać? Czyli jeszcze jeden kompasik byśmy musieli walnąć, ale to nie tak, tylko o właśnie, idę... A, co ty klikosz? Pięknie. A buroki to wziąłem, żeby se z innym villagerem jakiś pohandlować, no nie? Żeby też szmaragdy jeszcze wyciągnąć, bo chyba będę potrzebował dziewięć, jeżeli dobrze pamiętam, z tego, co tam się działo. Okej, ten chce buraki, także dawaj. Cztery. Yy, więcej, więcej buraków, kolego przesympatyczny bym poprosił. Osiem. Ej, osiem to jest za mało buraków, mam wrażenie. Yy, z kim teraz pohandlować, żeby coś dostać? Tutaj są buraki, dobra. Słuchajcie, to pójdę do, do innego po prostu tutaj villagera i mam nadzieję, że będzie spoko. Eee, mordziaty, co ty teraz byś chciał? Okej, dynia, ale szmaragdu ci nie dam, bo nie mam w ogóle takiej opcji, żebym z tą handlował na szmaragdy. To mi się przydadzą. Tylko tutaj jest gałgan. Ten też chce buraki, więc dobra, daj mi jeden szmaragd i chyba będzie już wystarczająca liczba, żeby dostać obydwie mapy, słuchajcie. Dobra, idziemy do Barry'ego, oby siedział znowu u siebie. Dzień dobry, Barry. Mam nadzieję, że do ciebie dzionek ładnie mija, miło w ogóle i, te, i w ogóle tak super jest. E, słuchajcie, mamy tą bym wolał mapę. Mapa badacza lasów. Okej, mamy jedną mapę i weźmy sobie od razu mapę badacza oceanu. I teraz tak, jak to wygląda, co nam to pokazuje? Czy mapa badacza oceanów będzie pokazywała nam świątynię podwodną? Czy miejsce, w którym znajdziemy skarb? A z drugiej strony, czy to pokaże nam miejsce, w którym będzie znajdował się, słuchajcie, e, dom... Ej, co to jest w ogóle za domek? Ej, to nie, to na sto procent, słuchajcie, nie jest mm, miejsce, w którym mieszkają pillagerowie, bo jeszcze tego się bałem, że to może być to. I z czego w ogóle widzę, to to jest... Co to jest za dzyndzel na dole, przepraszam bardzo? To jest woda? Czy to jest teren? Jak, jak to działa? Czekajcie, to jest na terenie, a to jest chyba rzeka to na dole, nie? Jakby... Ja pokażę wam palcem, gdzie to jest. W każdym razie to jest jedna mapa, a druga... Okej. Też coś nam pokazuje. To jest chyba podwodna świątynia, mi się wydaje. To raczej będzie podwodna świątynia. A więc słuchajcie teraz tak, żeby dojść do tego miejsca, Skoro jestem tutaj, to musiałbym iść w tamtą stronę i cały czas iść tam. I powiem wam, że nawet by mi się to chyba zgadzało, jeżeli patrzę na koordynaty, na których właśnie się to znajduje. A jak to zrobiłem, to powiem wam kiedyś tam dokładnie, jak już będziemy iść w to miejsce, no bo dzisiaj tego nie zrobię, słuchajcie. To jest przynajmniej dziesięć tysięcy kratek stąd, więc wydaje mi się, że całą tą drogę pokonamy sobie na przykład na live i będziemy szli tam przez godzinę. Podejrzewam, że chyba nawet dwie godziny do tego jednego miejsca. Tak samo pisaliście mi, słuchajcie, żeby tam pójść przede wszystkim z koniem, żeby było szybciej, no i z łódkami, żeby można było sobie przypłynąć. A jeżeli weźmiemy konia i łódkę, to będziemy potrzebowali też linę. No właśnie, więc no, mam nadzieję, że to wszystko nam, słuchajcie, wystarczy, bo jednak nie chciałem tam iść, nie wiem, z trzy godziny na przykład, no ale no domyślam się, słuchajcie, dziesięć tysięcy kilometrów, możecie policzyć mniej więcej, ile by to, jeżeli by ktoś chciał oczywiście, ile czasu by to zajęło, w sensie przejście ponad dziesięć tysięcy kratek w Minecrafcie, tak wiecie, no, na tyle, że na sprincie coś tam, wiadomo, na tym koniu, coś tam na łódce. Ciekawy jestem, słuchajcie, jak to, jak to by wyszło czasowo, ile trzeba faktycznie iść, jeszcze wiecie, jakby zginąć po drodze, to by był największy przypał na świecie <laughs> i stracić wszystko, całą drogę jakby. Okej, słuchajcie, po co to teraz robię z tym hełmem? Chciałbym sobie zrobić e, nie głębinowego wędrowca, ale oddychanie na poziomie trzecim, żebym mógł e, po prostu pójść sobie do tej też podwodnej, podwodnej świątyni i ją zwiedzić. Wiem, że stamtąd dostaniemy gąbkę, ona też może się przydać, żeby wysuszyć sobie na przykład jakieś jeziorko czy coś. Coś możemy pokombinować, żeby to po prostu przygotować, ale fajnie byłoby mieć po prostu tą rzecz, to miejsce zaliczone i podejrzewam, że też tam jakieś inne rzeczy możemy znaleźć, więc warto byłoby tam się po prostu wybrać. Okej, tutaj dalej jest ochrona, więc tego nie chcemy. Weźmy sobie coś innego. Bo to robię tak, bo to wtedy miesza nam enchanty, nie? Daje nam inne możliwości, więc nam w ten sposób... O nie, jak jestem głupi! Czemu ja to zrobiłem? Na diamentowym kasku. To, to było tak głupie. Halo, masakra. Ej, czekajcie, bo ja tutaj się tak bawię, a ja przecież miałem kiedyś książkę taką. Ej, ja naprawdę miałem kiedyś książkę z enchantem. Oddychanie chyba. Tylko gdzie ja mogę mieć? sto procent taką miałem. Oddychanie trzy, no właśnie. Ej, no to co ja kombinuję tutaj? No kurczę, tyle leveli stracę bez sensu. Aha, to nie tutaj. Ej, żelazo w ogóle mam, <laughs> jak, jak miło. Yy, kowadło miałem w tym miejscu. Okej, żeby to teraz dać sobie na ten. Oddychanie trzy. Okej, siedem leveli tylko, słuchajcie. Mamy to. Pięknie, podoba mi się. Mamy oddychanko, więc na ten moment wydaje mi się, że jeżeli chodzi o zdobycie jakiejś podwodnej świątyni, czy po prostu skarbu, będzie easy. I wiecie co? Wypróbujmy to od razu. No czemu nie? Pójdźmy sobie na przykład zdobyć jakiś skarb, zobaczymy jak nam pójdzie, czy będzie w miarę łatwo. I przy okazji pokażę wam, jak taki skarb też znaleźć. Już to kiedyś pokazywałem, ale dla osób, które kiedyś tego mogły nie oglądać, a dopiero teraz mnie na przykład oglądają, to pokażę, jaki jest taki najprostszy sposób, słuchajcie, żeby znaleźć skarb w dosłownie, nie wiem, minutę, dwie, to jest max po prostu. Także primo, pierwsza rzecz będzie, żeby dopłynąć sobie do oceanu, słuchajcie. Znaczy do oceanu, po prostu do otwartej yy, wody takiej większej po prostu. Większego zbiornika wodnego, a nie żeby rzeczko pływać, bo w rzekach to jednak syf jest. Nie powiedziałem tego, <laughs> nie, nieważne. Okej, i pamiętam, że gdzieś tutaj, słuchajcie, był zatopiony statek, do którego nie chciałem wchodzić, ze względu właśnie na to, że się topiłem. Nie miałem, jakby wiecie, tych enchantów w butach, Ani tych fajnych enchantów, nie, to nie jest statek, ani tych fajnych enchantów, jeżeli chodzi teraz o czopkę. I to jest mega w ogóle zestaw, słuchajcie. To sobie zostawimy oczywiście, te kaski mogę wywalić, no trudno, nie chcę ich po prostu. Ej, czy ja je podniosłem wszystkie? Nie. Dobra, zostawmy je, bo nie chcę ich brać ze sobą po prostu, to jest syf niepotrzebny mi totalnie. I tak nigdy z nich nie będę korzystał, więc większość rzeczy możemy wywalić. To sobie zostawmy. Ten kask, żebym go przypadkiem nie zostawił gdzieś w skrzynce, nie zgubił, będzie źle. Ale powiem wam szczerze, że jestem naprawdę zadowolony, bo spodziewałem się, że zdobycie samej mapy tej leśnej posiadłości będzie o wiele trudniejsze i będzie to wymagało troszkę więcej e, czasu handlowania rzeczy i tak dalej, a to naprawdę easy poszło. Nie chciał wcale jakichś wielkich rzeczy, nie? Jakby kilka szmaragdów? Znaczy nie, nawet nie szmaragdów, słuchajcie, on chciał tylko papier i szkło. To jest mega proste do zdobycia. Wydaje mi się, że troszkę inaczej to powinno być zrobione, to było zbyt proste po prostu. Okej, w każdym razie, słuchajcie, mamy tutaj jedno takie miejsce i z czego widzę, drugie jest tutaj. I już mam skrzynkę nawet. Ale tutaj nie ma mapy. Ej, halo, dlaczego tutaj nie ma mapy? Słuchajcie, w jakim wolnym tempie mi schodzi powietrze, to jest coś pięknego, nie? Okej, weźmy sobie to, bo to chyba w ogóle świeci. Jakieś odnoszę wrażenie, tak mi się wydaje. Ej, co to są za bloki? Ja chcę takie bloki mieć w domu, jakie kozackie. Dobra, pytanie, czy gdzieś tutaj znajdę skarb? W takim bądź razie, w takim wypadku? Czy tutaj nie będzie chyba skarbu? Znaczy skarbu, nie chodzi o skarb, tylko po prostu o ten, no. Skrzynkę, w której bym znalazł takie rzeczy. Nie, no nie będzie, słuchajcie, tam była skrzynia, ale wydaje mi się, że tu jest skrzynka. Okej, nie jest mapa do ukrytego skarbu, kozacko. Weźmy sobie to, słuchajcie, ile mam jeszcze powietrza, także <laughs> no znalezienie skarbu będzie naprawdę easy. Tu mam łódkę, tu mam łódkę, dobra. Także zobaczmy, gdzie będziemy musieli płynąć. To jest badacz lasów. Okej, żebym tego też nie stracił, bo będzie przypał. Jedno, drugie i mamy tutaj mapa do ukrytego skarbu i ten ukryty skarb znajduje się, gdzie ja jestem? Ej, bardzo blisko. Tu i do góry chyba muszę płynąć teraz. Nie wiem, czy dobrze płynę. Chyba tak, wydaje mi się, że tak. Znaczy, żeby patrzeć na mapę, to też powinienem się ustawić, słuchajcie, w stronę... W którą stronę miałem się ustawić? Nie, no wydaje mi się, że dobrze płynę i w tą stronę powinniśmy się kierować, więc dobra, zostańmy, zostańmy na tym kursie po prostu, zobaczymy, czy dopłynę do tego miejsca, bo coś mi się delikatnie przesuwa, widzę nawet mm, moja ikonka, no jestem dosyć dużą kropką, więc wydaje mi się, że jestem też blisko. Dobra, pytanie, czy to faktycznie będzie gdzieś tutaj, znaczy to wygląda, jakby to było to. Zaraz przy tym właśnie tutaj budynku, bloku. O, tutaj, tutaj są delfiny, słuchajcie, w ogóle. Delfiny podobno pomagają też znaleźć skarby, jeżeli damy im rybkę na przykład, no ale ja tego po prostu nie potrzebuję. Serio, jakby to jest totalnie, totalnie niepotrzebne mi w tym momencie. Okej, gdzie ja się znajduję? To ja będę musiał przepłynąć, dobra, tam aż. To będzie w tamtym gdzieś miejscu, na to by wychodziło. Czyli w tamtym punkcie będzie gdzieś znajdował się skarb. Okej, i na czym to, słuchajcie, polega, żeby najszybciej to znaleźć dla osób, które nie wiedzą po prostu, jak to się robi. Yy, prosto musimy, słuchajcie, ustawić się centralnie na X-ie, tak żeby być totalnie na tym punkcie. Jeżeli na nim będziemy, wystarczy się rozkopać bodajże kilka kratek wokół siebie, no i to jest najprostszy sposób, żeby znaleźć skarb, bo dużo ludzi po prostu yy, patrzy na ten X na mapie, który mamy i nie szuka w tym miejscu, w sensie szuka gdzieś tam dookoła, w ogóle gdzieś tam pod wodą, gdzieś na wierzchu, a to wystarczy naprawdę być po prostu na X-ie i, i tyle. Także słuchajcie, dopływamy i teraz jesteśmy totalnie na X-ie i wychodzi na to, że skarb musi być gdzieś tutaj. Gdzieś tutaj pod tymi blokami. Będzie tak, czy nie będzie? Czy ja mówię źle po prostu? Czekajcie, powinienem się troszkę cofnąć i troszkę w tą stronę jakby jeszcze. I tutaj gdzieś powinien być skarb. No to by wychodziło. Czy tak będzie? <laughs> Powiem wam szczerze, że pierwszy raz mam taki problem, bo nie ma skarbów w miejscu, które wam mówiłem, w sensie pod tym X-em, chyba że no jest gdzieś głębiej, ale to nie ma możliwości. Zawsze mi się wydawało, słuchajcie, że jeżeli jest skarb ukryty, to on jest ukryty tylko i wyłącznie pod jednym blokiem. Ale to spróbujmy, słuchajcie, bo tutaj też jest piasek, także ustawiam się jeszcze raz w miejscu, w którym idealnie powinien znajdować się skarb, czyli tutaj. Słuchajcie, no gdzieś tak tutaj myślę. I pytanie, czy tutaj będzie, tylko to jest za głęboko na moje. Totalnie za głęboko, żeby skarb gdzieś tutaj się zna... A jednak jest, słuchajcie. Ale dziwna sprawa, ej, to serio tak, tak zawsze było? Ej, ja żyłem w jakimś dziwnym przekonaniu, słuchajcie. Ej, masakra. Ej, ja naprawdę zawsze byłem przekonany, że to jest tak, że skarb znajduje się pod jedną kratką, pod jednym po prostu blokiem piasku, czegokolwiek. A tutaj wychodzi na to, że tak nie jest. Troszkę mnie to zdziwiło, słuchajcie, serio, jakby troszkę jestem zaskoczony obrotem sytuacji, ale jeszcze jeden test sobie zrobię. Słuchajcie, postaram się znaleźć jeszcze jeden skarb i czy wtedy znowu będzie tak jak teraz, że znajduje się centralnie pod X-em i wystarczy po prostu kopać się do skutku pod sobą. No bo mówię, no zawsze było tak, że wyskopał się jeden blok i skarb był. Zobaczymy, czy teraz na przykład uda mi się znaleźć już skarb za pierwszym razem, słuchajcie. Po prostu wybiorę jeden blok i czy pod nim akurat będzie znajdował się skarb, albo po prostu cztery kratki obok siebie. Zobaczymy, czy tak będzie. Jeżeli tak będzie, to znaczy, że moja teoria, na, znaczy teoria sposób po prostu na szukanie tych, tych skarbów jest najlepsza. Dobra, mam, słuchajcie, kolejne miejsce, zobaczymy, czy tutaj pokażę po prostu mi ten sam jakby skarb, czy inny, bo też często tak się zdarza, że po prostu mamy kilka skarbów, które prowadzą do jednego miejsca. Aha, tutaj w ogóle nie ma. Ale mam wędkę z naprawą, okej, to sobie wezmę, jak już taka jest. Jak już ktoś tak oddaje za darmo, to czemu by nie wziąć. Kolipa, bo się przepołowo robi, powoli noc zachodzi. Mam nadzieję, kurde, że to nie będzie utrudniało mi ani znalezienia, e, słuchajcie, skarbu, ani, kurczę, że mi się w wiosce nie pojawi. Chyba jednak będę musiał zrobić bramy wokół wioski. Tam, kurczę, jednak te moby mi się zaczynają spawnować w jednym miejscu i wychodzi ich cała horda do środka i to, to nie jest zbyt dobre. Dobra, zobaczymy, czy tak po prostu znajdę, może jak zejdę, bo to może gdzieś głęboko. Ej, dostałem z harpuna w łeb, halo. Ty jesteś poważny, kolego? Ej, może harpun się uda zdobyć, słuchajcie. Mam grabież w mieczu, nie? Ej, fajnie jakbym harpun miał, słuchajcie, kozacko by było. Dawaj harpun, ziom. Jest harpun? Ej, wydropił harpun czy nie? Nie, nie widzę chyba. Raczej nie, chyba że popłynął do góry. Nie, niestety harpuna nie ma, no nic, no, <laughs> trudno, szkoda. Dobra, znalazłem kolejny punkt, czy tutaj będzie, jest skrzyneczka i teraz czy skarb będzie? Jest, mamy skarb, dobra, słuchajcie, lecimy to od razu, bez marnowania czasu i czy za pierwszym razem uda mi się znaleźć? Oby tak było. To będzie chyba tam, mi się wydaje, ten punkt. Raczej na pewno, słuchajcie. Tak będzie, albo bardziej nawet w tamtą stronę, patrząc na mapę. No, zaraz się przekonam. Albo tamte wysepki nawet chyba to mogą być, albo ta wysepka. Nie wiem, już kombinuję <laughs> teraz na maksa.
Okej, trop już mam, słuchajcie, to będzie raczej gdzieś tutaj, w tym miejscu, gdzieś na tych wysepkach, bo tam bobów nie było zbyt dużo. Okej, to jednak będzie w ogóle w drugą stronę, ale ważne, że już jestem coraz bliżej. Okej, teraz będzie dosyć trudno, słuchajcie, bo widzę, że to w ogóle nie jest w żadnym jakby miejscu, to jest po prostu pod wodą i tyle. To jest, to, to, jest, to będzie znowu trudny, kurczę, te skarby jakoś dziwnie mi się trafiają, nie wiem dlaczego. W każdym razie, no dobra, wysiadamy, słuchajcie, trzeba trafić na X, centralnie na ten X, gdzieś tutaj. Myślę, to jest miejsce, w którym będzie skarb, któryś, czekajcie, to jest któryś, mm, któryś z tych punktów, czekajcie, czy to się równo obraca? Nie, gdzieś tutaj jeszcze musiał dać. Okej, no po prostu, ła, hej, hej chłopie, no to co mnie tłuczesz, no to nie przesuwaj mnie. To jest gdzieś skarb, słuchajcie, w którymś z tych bloków tutaj, pode mną już, tutaj musi być na sto procent. Ej, no to proszę mnie nie przesuwać, bo mi się myli potem przez ciebie, no. Gałgan jeden, wypadź stąd. Będzie mi się ładował, chociażby przyniósł jakiś fajny harpun czy coś, to jeszcze bym zrozumiał, ale tak bez harpuna to w ogóle nie ma co podchodzić. Okej, co z tym skarbem, gdzie on się znajduje? Może tutaj gdzieś pod tym blokiem będzie. Aha, dostałem się do kopa... Oj, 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 oj. Aż tak bardzo to ja nie chciałem. Okej, dopiero teraz chyba jestem idealnie pod tym, więc to będzie gdzieś tu, w takim razie. Bliżej tej strony, nie tam. No i idealnie, słuchajcie. <laughs> Dopiero trafiłem teraz, jak się dobrze ustawiłem. No, w każdym razie, no, nie udało mi się za pierwszym razem tego zrobić niestety. No, przynajmniej mam dwa serca oceanu, jakieś fajne rzeczy, także coś tam udało mi się zdobyć. I co, słuchajcie, no, to, to sobie chyba na tym zakończę. Wrócę już sobie sam do domu i będziemy kombinować już, może dzisiaj wieczorkiem, słuchajcie, odpalimy live'a i będziemy szli powolutku, oczywiście już do tego, do tej leśnej posiadłości. Także co, słuchajcie, subskryb-, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, zostawcie łapeczkę w górę, wpadajcie na Instagrama, trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia, siemanko, cześć, pa pa.